Świadomość tego, jakie w tym naszym świecie istnieją duchowe zagrożenia, być może przed czym mamy bronić nasze dzieci, naszych sąsiadów czy najbliższe otoczenie.
Zadzwoni po policję, że przy szkole przyniósł granaty, które leżą. I zadzwoni po policję, że przy szkole przyniósł granaty, które leżą w reklamówce.
Bierzemy książki, plecaki, wszelkie torby, piórniki, bardzo proszę spakować, opuszczamy salę.
Jeżeli ty widzisz bombę, to bomba widzi ciebie i nie pomoże tutaj odległość lub dobry refleks, bo to nie ma sensu. Bomba jest szybsza.
Kiedy pada hasło zagrożenie.
Skutki kryzysu oraz kto powinien czuć się zagrożony. Będzie to najbardziej kontrowersyjny odcinek 2020 roku.
Kiedy pada hasło zagrożenie. W zagrożeniu zagrażający ludziom, ludzie, ludzi, ludzie, ludzie, ludzie. Zagrożenie w zagrożeniu zagrażający ludziom, ludzie, ludzi. W ciele pojawia się spięcie. To naturalne. Zagrożenie wzmaga czujność, nawet kiedy pytanie jest natury refleksyjnej. To i tak ciało czuje niepokój, bo co to jest człowiek w zagrożeniu? Cóż, łatwo wpaść w tony patetyczne. Epidemia. Bum. Podstępna technologia. Bum. Utonięcie w serialach Netflixa. Bum. Uzależnienie od kokainy, kofeiny, cukru. Bum. Depresja poporodowa. Bum. Otyłość, gry komputerowe, starość. Bum. Smog, kurz, nieuważny myśliwy w lesie, wiecznie pijany sąsiad, strome schody. Bum, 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 bum. Na każde bum znaleźć mogę kontrprzykład, kontrbuum. I kiedy pytam, czym jestem zagrożona ja człowiek? Jakieś zagrożenie na pewno mi się wyświetli pod powiekami. Tyle wiem, tyle widziałam w kinie o tylu strasznych rzeczach, słyszałam, czytałam, możliwości jest nieskończenie wiele. Wszystko, co groźne, jest potencjalnie możliwe, ale równocześnie tego groźnego jakoś nie ma w moim realnym życiu. Teraz bliscy mają się dobrze, dalecy mają się też dobrze, a jeśli mają się niedobrze, to podobnie bywało 10, 20, 100 lat temu. Ktoś miał wypadek, ktoś stracił miłość, przegrał majątek, zabił kota. Życie w każdej z możliwych odsłon. Czemu mamy się nagle dzielić obrazami, konceptami, przykładami ewentualnych zagrożeń, a o piękne wydarzenia dodające nam sił i chęci do wszystkiego, to jakoś mało kto pyta. Mało kto bierze to na serio. Poranne wiadomości zawsze są pakunkiem z zagrożeniami.
No a na przykład literaturze relaksacyjnej się nie ufa. Filmy z happy endem mają wprawdzie rzeszę fanów, ale bardzo średnie recenzje. Jakby nasze mózgi były wytrenowane w rzucie piłką smutku do kosza głowy. Jakby nasze mózgi były wytrenowane w rzucie piłką smutku do kosza głowy. No wtedy sama prawda, gorzkie sedno egzystencji, wizje bólu, a jak kwiatki i motylki to kicz. No okej, czasem kicz. No dobra, często kicz. Niemniej poszukiwania zagrożeń zawsze skończą się pomyślnie. Z poszukiwaniami kiczu życiowego jest troszkę inaczej. Dlatego od wczoraj jestem człowiekiem niezagrożonym. Człowiekiem niezagrożonym. W pełni świadoma okoliczności, w jakich funkcjonuję. Rozumiejąca zależności i nauczona zarządzania tym, co jest moją rzeczywistością, nie rozglądam się nerwowo. Nie wytężam słuchu i wzroku, oczekując zagrożenia. I nie interpretuję jako zagrożenia wszystkiego, co wydaje się problematyczne. Wszystkiego, co wydaje się problematyczne. Pandemia? A jeśli jest to szansa, żeby inaczej rozumieć zdrowie, inaczej zadbać o siebie, o świat po nowemu, popatrzeć na wszystko z innej perspektywy, zbliżyć się do bliskich, oddalić się od dalekich. A jeśli strata majątku, to może realna szansa na drastyczną zmianę, ale i nowe pasje, i święty spokój, i odkrycie na nowo pojęcia wolności. Iluż to życiowych feniksów odradzało się z popiołów? Miliony biografii. No, na pewno znasz kogoś takiego, komu coś się bardzo nie udało, a potem udało bardzo, bardzo, bardzo. Człowiek zagrożony to albo każdy w każdej chwili, albo nikt. Nigdy, nigdy. Zagrożenie śmiercią, tak jakby końcem, mamy od urodzenia, czyli tak jakby od początku. Zagrożenie dyskomfortem to taka umowna kwestia. Więc wybór należy do mnie. Wybór punktu widzenia i wybór mojej reakcji i wybór, czy poszukuję i wypatruję zagrożeń. Jakbym żyła w samotnym domku na prerii i miała dookoła tylko dzikie plemiona czyhające na tę małą, biedną chatkę. Ale tak nie jest od bardzo dawna. Więc kiedy pada hasło zagrożenie, najpierw sprawdzam, co czuję i co chcę czuć. Jestem człowiekiem niezagrożonym. Po prostu. I ciebie też do tego namawiam. Jestem człowiekiem niezagrożonym. Po prostu. I ciebie też do tego namawiam. I ciebie też. I ciebie też do tego namawiam.
Bum, bum, bum.